Od ołówka po dom. Drewno to materiał doskonały i wszechobecny. Nie potrafimy bez niego żyć. A skąd to drewno? Oczywiście z lasu. Gdzie je kupić, jak to zrobić i skąd wiadomo, które nada się na ołówek, które na papier, a które na krzesło. Co to za drewno?
Jest to drewno sosnowe, opałowe, przeznaczone do sprzedaży na rynku lokalnym i będzie ogrzewało zimą mieszkanie naszych tutaj mieszkańców.
A to drewno raczej nie posłuży jako opałowe.
No to jest drewno wielkowymiarowe, sosnowe, konstrukcyjne. Znajdzie zastosowanie w konstrukcjach. Prawdopodobnie z tego drewna będzie zrobiona więźba na kolejnych nowych budynkach. Jest to drewno w tej chwili bardzo cenne, poszukiwane przez tartaki.
A z tego samego drewna zrobimy też, nie wiem, krzesło, ołówek.
Zdecydowanie tak. Również robimy tego typu rzeczy z drewna sosnowego. Niemniej najczęściej jest zakupywane, tak jak tutaj widzimy, drewno wielkowymiarowe sosnowe, ale w postaci kłód. Są to gotowe już elementy, gdzie zakłady wyspecjalizowane kupują je i mają już gotowy surowiec do dalszego przerobu.
Drewno ma nawet trzydzieści tysięcy zastosowań. Produkujemy z niego zabawki, meble, instrumenty muzyczne, wykorzystujemy w przemyśle budowlanym, energetycznym czy nawet w rolnictwie. Materiał ekologiczny, który wciąż zyskuje na wartości, choćby dlatego, że przedmioty drewniane wciąż utrzymują zaabsorbowany przez żywe drzewo dwutlenek węgla. Drewno ma też pewnie wiele jeszcze innych, nieodkrytych właściwości. A las jest pełen tego materiału, co wcale nie oznacza, że możemy z niego brać ile chcemy. Każdego roku leśnicy szacują, ile mogą zaproponować drewna na polski rynek, ale nigdy nie zaspokajają wszystkich potrzeb rynku, bo las ma zdrowo rosnąć i tu przyroda rozdaje karty i dyktuje warunki.
To jakie jeszcze drewno produkują, bo tak można powiedzieć, nasze lasy?
No, lasy państwowe mają bardzo szeroką ofertę.
Obecnie lasy mają w grupach czterdzieści dwie oferty. Jest to bardzo dużo. Mamy w ofercie drewno wielkowymiarowe, iglaste, liściaste, mamy drewno przeznaczone na okleinę, sklejkę, słupy teleenergetyczne, jak również mamy drewno średniowymiarowe z przeznaczeniem dla przemysłu, takie jak papierówki z przeznaczeniem dla przemysłu papierniczego.
To jeśli miałabym celulozę na przykład, to muszę zakupić drewno z odpowiedniej grupy?
Tak, tutaj odbiorcy wiedzą, znają te zasady i co roku korzystają z możliwości zakupu na portalu leśno-drzewnym, jak również w systemie e-drewno. Jest to drewno bardzo poszukiwane na dzień dzisiejszy i wykorzystywane do wielu, wielu dziedzin.
A jakie drewno potrzebujemy na budowę domu?
No tutaj głównie na budowę domu to jest drewno sosnowe, wielkowymiarowe. Głównie kupujemy drewno w dłużycy. Jest to drewno wyrabiane do czternastu metrów długości. Możemy z niego robić więźby dachowe, różnego rodzaju elementy. Jest to w tej chwili również bardzo poszukiwane drewno na...
A taki modrzew.
Również możemy robić elementy z modrzewia. Modrzew jest wyjątkowo trwały i poszukiwany przez odbiorców.
To będzie wtedy solidny dom.
To będzie solidny dom. Musimy pamiętać, że najpiękniejsze dworki, kościoły były dawniej budowane z modrzewia i do tej pory zachowały swoją świetność.
Czy te wszystkie rodzaje drewna pochodzą z jednego skrawka lasu?
No tutaj tak wystarczy zobaczyć, niewielka powierzchnia leśna, mamy bardzo dużo sortymentów. Głównie są to sortymenty sosnowe, mamy tu drewno budowlane, konstrukcyjne, drewno na papierówkę, jak również drewno opałowe. Z pozostałości wierzchołków, jak również gałęzi zostanie wykonane drewno zrębkowe z przeznaczeniem na opał. A więc wszystkie elementy, które będą tutaj pozyskane, znajdą swoje zastosowanie.
Takie leśne zero waste. Nic dziwnego, każdy kawałek drewna jest na wagę złota.
A skąd wiadomo, jakiej jakości będzie drewno, skoro w chwili przetargu ono jeszcze rośnie? To drewno jest jeszcze drzewem.
Wystawiając drewno na przetargi, wcześniej robimy tak zwane szacunki brakarskie, a więc wyznaczamy powierzchnie, które przewidujemy do użytkowania w roku następnym, oceniamy jakość, klasyfikujemy to drewno i na tej podstawie wystawiamy ofertę dla naszych odbiorców. Dlatego każde drewno, które idzie na rynek, jest wcześniej sprawdzone, opisane i wystawione.
A jak drewno jest chore, na przykład jak zaatakował je kornik, to też będzie przerobione, też na coś się przyda?
Również takie drewno znajduje zastosowanie na dzień dzisiejszy w przemyśle. Niemniej jest ono o obniżonej wartości technicznej, tym samym cena jego jest zdecydowanie niższa.
Najbardziej wartościowe drewno pochodzące z naszych lasów, z naszej dyrekcji to?
No, dyrekcja nasza słynie z sosny i tutaj mamy bardzo piękne drzewostany sosnowe i to drewno jest wykorzystywane praktycznie we wszystkich dziedzinach. Niemniej możemy się pochwalić również pięknymi, pięknym drewnem dębowym, które jest wystawiane co roku na submisjach, na aukcjach. Mamy piękne drewno olszowe.
Submisja to licytacja, na której pod młotek idzie najlepszej jakości drewno. To jak kupowanie dzieł sztuki. Drewno jest zwożone na plac, układane na podwyższeniach, żeby można było je obejrzeć z każdej strony. Na licytację zjeżdżają eksperci w tej dziedzinie, brakarze z całej Europy. Nie wszystkie nadleśnictwa mają takie drewno. Na terenie dyrekcji toruńskiej w tym roku spośród dwóch i pół miliona metrów sześciennych do submisji przeznaczone są czterysta siedemdziesiąt cztery metry sześcienne drewna. Na submisję się wprawdzie nie wybieramy, ale kupnem drewna jesteśmy zainteresowani.
Pawle, jestem nowym przedsiębiorcą. Chcę w tym roku kupić drewno. Jak mam się do tego zabrać? Bo nie mam pojęcia, absolutnie.
Aby móc zakupić drewno w lasach państwowych jako przedsiębiorca, trzeba wypełnić formularz zgłoszeniowy dostępny na stronie P L D i udać się do najbliższej jednostki, jednostki Lasów Państwowych, aby go tam złożyć, gdzie otrzymuje się dalsze dyspozycje do zalogowania się na stronie P L D i można wtedy nabywać drewno na zasadzie aukcji systemowych lub poprzez aplikację e-drewno.
Co to jest za strona ta P L D?
P L D jest to portal leśno-drzewny, jest to aplikacja Lasów Państwowych służących do oferowania tak zwanej licytacji, e, drewna.
A kto ustala cenę minimalną drewna?
Cenę minimalną drewna ustala dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w uzg-, uzgodnieniu z nadleśniczym. E, ceny bazowe na rok dwa tysiące dwudziesty drugi są o kilka procent wyższe od cen bazowych na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. E, głównym czynnikiem wzrostu cen był popyt na rynku drzewnym.
Nie jestem przedsiębiorcą, a chcę kupić drewno do kominka. To gdzie mam się udać? Też będę musiała to drewno licytować? Czy aukcje dla przedsiębiorców regulują także ceny dla nas, dla, dla tych detalistów?
E, pod jakimś kątem ma to znaczenie, lecz nadleśnictwa starają się ustalać cennik detaliczny według os-, o-, ogólnej popytu na zbyt tego drewna. E, ceny są porównywalne do cen uzyskanych w sprzedaży w portalu leśno-drzewnym i w aplikacji e-drewno.
A takie drewno, drewno zakupione w lesie, może ogrzać nas kilka razy, chociażby przy wywożeniu z lasu, przy rąbaniu, czy wreszcie, gdy trafi do kominka.
Zakasali już Państwo rękawy? Pora na rozgrzewkę. Tymczasem my podsumowujemy. Jest kilka możliwości zakupu drewna w zależności od tego, jako kto to drewno kupujemy. Lasy państwowe ustalają pulę ofertową i systemową dla przedsiębiorców, detaliczną dla każdego na potrzeby własne jednostek lasów, energetyczną, techniczną i wreszcie tę najbardziej prestiżową, czyli pulę na submisję. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku do sprzedaży w całej Polsce lasy przeznaczą czterdzieści i pół miliona metrów sześciennych drewna.
Czy las wyprodukuje tyle drewna, ile potrzebuje rynek?
To pytanie należałoby zadać matce naturze, bo tylko ona wie, ile w danym roku będzie można oddać surowca drzewnego na potrzeby nasze, społeczeństwa.
To co decyduje o tym, ile drewna w danym roku zostanie przeznaczone na sprzedaż?
Możliwości y, przyrodnicze w tej puli zasobności, y, jeśli mówimy konkretnie o surowcu drzewnym, dlatego że nie możemy pozyskać więcej y, niż to jest możliwe ze względu na zachowanie takiej stabilności pod względem przyrodniczym. Tutaj, żeby dać pewną liczbę, mogę powiedzieć, że pozyskujemy w ciągu roku tyle, ile stanowi około dwóch procent zasobności polskich lasów.
I lasów przy tym pozyskaniu cały czas przybywa.
Tak, oczywiście od drugiej wojny światowej mamy nie tylko powierzchnię większą, jeśli chodzi o lasy, ale również ich zasobność. To znaczy, że drewna w lasach też z roku na rok jest coraz więcej. Jak to jest możliwe? Myślę, że dobrym przykładem czy analogią jest lokata w banku. Im więcej mamy pieniędzy tam zgromadzonych, tym więcej co roku nam na tej lokacie przyrasta. Tak samo jest z polskimi lasami. Im więcej mamy drewna w tych lasach, tym mimo pozyskania również będziemy mieć coraz wyższy przyrost masy drzewnej, a w związku z tym również zasoby rosną.
Zmieniły się od tego roku zasady sprzedaży drewna. Dlaczego te zasady zostały zmienione?
No przede wszystkim obserwujemy to, co się dzieje na rynku i e, oczywiście staramy się dostosować do potrzeb w miarę możliwości, ale przede wszystkim wsłuchiwać się w głosy konsumentów. Zmieniła się między innymi pula drewna sprzedawanego w tak zwanej sprzedaży ofertowej w stosunku do puli w sprzedaży systemowej. To są przetargi, pierwszy jest ograniczonym, drugi nieograniczonym. I poprzez te przetargi surowiec drzewny trafia głównie do kontrahentów, którzy są głównymi na rynku drzewnym, można powiedzieć.
To nie jedyna zmiana.
To nie jedyna zmiana. Zmieniło się również to, że uwzględniliśmy po raz pierwszy w historii sprzedaży surowca drzewnego, uwzględniliśmy także czynnik mówiący o liczbie punktów przerobu drewna na terenie Unii Europejskiej, które posiada dany kontrahent, który chce nabyć od nas drewno, ale także uwzględniliśmy procent przerabianego drewna w granicach Unii Europejskiej przez konkretnego kontrahenta. Te zmiany są ukłonem w stronę tych kontrahentów, tych zakładów przerobu drewna, które przede wszystkim lokalizują swoje punkty i przecierają drewno w granicach Unii Europejskiej.
Jako Lasy Państwowe nie możemy mieć wpływu i nie mamy wpływu na to, że na przykład drewno wyjeżdża później, czyli zakupione przez kontrahenta, zostaje na przykład odsprzedane w tej formie bądź yy, przerobionej do innego kontrahenta poza granicę Unii Europejskiej, ale wprowadzając nowe zasady, możemy premiować właśnie tych kontrahentów, którzy tu na miejscu, czyli w granicach Unii Europejskiej, posiadają punkty przerobu tego drewna i w maksymalnym stopniu to drewno właśnie tutaj przerabiają.
Czy można sobie w ogóle wyobrazić świat bez drewna? Nie. Choćby papier trudno zastąpić plastikiem czy metalem, a dowodem niech będzie stale rosnące zainteresowanie tym surowcem.
Wielka fabryka drewna. Oto ona. Las. Tylko że tego produktu nie da się wytworzyć w osiem czy nawet dwanaście godzin. Na to potrzeba lat. I dlatego drewno jest tak cennym surowcem i dlatego też leśnicy dbają o nie jak o najwyższej próby złoto.